Yo, siemanko, ja jestem Adacho11, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku na moim kanale. Dzisiaj to jest kolejny Minecrafcik, czyli już piąty odcinek serii. Piąty, chyba tak, piąty. Zostawiliście ostatnio masę łapek w górę, miało być 10, a wyszło chyba aż 19. Jestem wciąż zadowolony z tego. No, dzisiaj raczej nie wiem, co będziemy robić w Minecrafciku, ale zaraz się zobaczę. Lecimy z materiałem. Jesteśmy już na świecie, jak widać. Nie wiem, co zrobimy, powiedziałem na wstępie, bo nadal w sumie nie wiem, co zrobimy. Wydaje mi się, że jakaś eksploracja, może znajdziemy jakiś przycionek czy coś takiego i znajdziemy sobie, zrobiłem sobie tarczę. Znajdziemy sobie coś ogólnie, żeby coś poszukać po prostu, nie wiem. Żeby się usadowić w jakimś miejscu, o. I pisaliście w komentarzu i od razu co zrobię, żebym sobie zmniejszył to pole widzenia, bo jednak wam się nie podoba. Nie wiem, ja tak w sumie zacząłem grać, to zagrałem. Ło, teraz jest trochę, trochę inaczej. No może totalnie inaczej. Aha, jest noc, mieliśmy przeczekać. Zapomniałem. Dobra, poczekajcie. Czekamy, aż będzie dzień. Wstaje nowy dzień. My wyruszymy w przygodę. No i wyruszyliśmy na przygodę, no ale niestety bez mikrofonu, bo okazało się, że nie wiem, jak to możliwe, ale kliknąłem zamiast wyłączenie nagrywania, wyciszenie. I dlatego 24 minuty materiału. Znaczy bez montażu, wycinania i tak dalej. Czyli w większości czasu. Tak około 10 minut zostało niestety zepsute, więc muszę tak opowiadać, bo nie chcę też, żeby wyszło jakoś, że po prostu w następnym filmie, że wszystko z nienacka i tak dalej, że niby jakiś kreatyw czy coś takiego. Dlatego dałem prędkość na 4, a teraz lecimy z materiałem. Już po chwili jak wyruszyłem, zobaczyłem owce. Strasznie się ucieszyłem, bo jednak łóżka nam brakowało. Musielibyśmy przecież, potrzebujemy łóżka, żeby spać i tak dalej, bo nie chcę już czekać tych nocy i tak dalej. Bo zazwyczaj przeczekiwałem. Czarna mi się trafiła, nic, nic, nic gorszego, tak. Znalazłem oczywiście dwie, a potem na szczęście trzecia się okazała, że jest. Po czym się ucieszyłem, bo po pierwsze brakowało mi jedzenia, a później wełny tak samo. Dlatego pozabijałem sobie parę świnek. No i wyruszyłem dalej.
Też jak przepływałem, znalazłem cave'a, ale jednak zastanawiałem się nad wejściem tam, ale jednak zdecydowałem, że lepszy pomysł będzie pójść dalej i poeksplorować świat, bo w tym, co się stało w ostatnim odcinku, to już się załamałem naprawdę. Dlatego myślę, że lepszy pomysł po prostu wybrałem, czyli pójść gdzieś dalej. Znalazłem także drugiego cave'a, który też mnie tak podkusił, żeby tam wejść, ale myślę nie. I oczywiście wziąłem się do roboty, czyli po prostu sobie zrobiłem łóżko, przypaliłem sobie jedzonko, żeby było po prostu takim chwilę stopu sobie zrobiłem, żeby naładować sobie energię i tak dalej. Zauważyłem już na początku, że się ciemni, dlatego zdecydowałem, że to jest po prostu dobry moment, żeby się przespać pierwszy raz na tym survivalu. Dosyć długo czekałem, jak się ściemni, ale jednak najlepsze co mogło być, czyli pójście spać po prostu niż czekać przez te parę minut, żeby stał się dzień i tak dalej. Więc dobre uczucie. No i wstaję i lecimy dalej. Pozbierałem trochę grzybków, bo zdecydowałem, że może mi się będą przydawać, jak na przykład kiedyś będę chciał jakąś zupkę zrobić. Znalazłem biom zimowy z daleka, więc zdecydowałem się po prostu iść tam, bo jednak co ja chcę, ale nie lubię tego biomu grzybowego, dlatego pomyślałem sobie, że lepiej będzie iść na ten biom zimowy i poeksplorować sobie tam. Znalazłem jakieś kozy zimowe, co mnie bardzo podjarały, bo nigdy nie widziałem takiego rzeczy w Minecrafcie. Po chwili zobaczyłem też, że jest taki portal chyba, to był portal. Taka po prostu jakaś miejscówka i pomyślałem, że przejdę się tam, tylko najpierw dałem łóżko, żeby po prostu jak zginę, to żeby się Najpierw otworzyłem skrzynkę, no nie byłem za bardzo z niej dumny, bo tam były jakieś parę ząbków żelaza i tak dalej, no nawet gidlu, ale jednak nie aż tak. Widziałem tego pieska, żeby zwiększyć moje szanse, dałem mu mięsko. Dałem mu pierwszą kość, nic. Myślałem, że za drugą kością może siądzie, może siądzie, no i jak zwykle, psy jak psy, gówno, gówno. Nic nie ma, nie ma pieska, nie ma kości. No i trochę się wkurzyłem, ale jednak poszłem dalej. Zauważyłem mega miejsce, które znalazłem na tym biomie zimowym, a tym grzybowym, łączenie się. Zarąbiste miejsce, bardzo fajnie to wygląda na shaderach i po prostu mi się spodobało, dlatego chwilę sobie odpocząłem i popatrzyłem na to.
Biegłem, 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 biegłem i biegłem i biegłem. No i w końcu zobaczyłem dach i zobaczyłem domek. Myślę sobie, o kurde, super, może jakaś miejscówka, nie? Patrzę dalej, a tu kolejny domek, czyli już od razu wiedziałem, wioska. Także wbijam do wioski. Oczywiście jak wbijam do wioski, to od razu musiałem obrabować, no posprawdzać sobie domki i tak dalej. I o tym jest w sumie dalszy materiał, więc możecie oglądać. Usadowiłem się w ostatnim domku, czyli największym. Po prostu chcę przeczekać sobie tutaj w wiosce i zobaczycie w następnym odcinku, co będzie.
Yeah, I got wood grain on my dummy up buckle. Who caught a million, my go yard though. I win the game, so you still got a show. Born with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these DR by four. 'Cause I get me some head, she been that shit over.